Pan burmistrz Wołczyna złożył wniosek o wycofanie z porządku obrad Komisji Budżetu Gospodarki, Gospodarki Samorządowej projektu uchwały dotyczących podwyżek za odbiór odpadów do czasu obrad, szanowni radni. Nie widzę. Przechodzimy do kontynuowania porządku obrad. Kolejnym punktem to jest interpelacje, wnioski, zapytania oraz odpowiedzi na zapytania. Proszę bardzo. Nie widzę. Przechodzimy do punktu podjęcie uchwały. Proszę o zaznaczenie. Jest. Szanowni Państwo, przystępujemy do rozpatrzenia uchwały w sprawie wynagrodzenia nauczycieli objętych przepisami ustawy z dnia dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego Karta Nauczyciela zatrudnionych w przedszkolu, zespole szkół i szkołach, dla których organem prowadzącym jest gmina Wołczyn. Otwieram dyskusję. Gospodarki Samorządowej o przedstawienie opinii. Temat omawialiśmy na komisji. Proszę bardzo, panie przewodniczący.
Przedmiotowy projekt uchwały został zaopiniowany pozytywnie większością głosów. siedem za, pięć przeciw, jeden wstrzymujący.
Dziękuję. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Kto w tym temacie chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Na Komisji Budżetu i Gospodarki Samorządowej omawialiśmy i uzasadnialiśmy wniesienie projektu uchwały, nowej uchwały, w zasadzie zmieniającej dotychczasową uchwałę. Dotychczas obowiązywała uchwała Rady Miejskiej o zmianie, o uchwała w sprawie regulaminu wynagradzania nauczycieli. Zdecydowaliśmy się dokonać zmian tejże uchwały i biorąc pod uwagę to, iż no, szczegółowo radni zapoznali się z pełnym tekstem, ten pełny tekst był oczywiście też i opiniowany, jak pan przewodniczący komisji odczytał. Ja chciałbym tylko zwrócić uwagę na najistotniejsze zmiany, które obejmuje ten projekt przedstawiany tutaj Wysokiej Radzie. Przede wszystkim w paragrafie trzecim ustęp drugi otrzymuje brzmienie: tworzy się fundusz motywacyjny dla nauczycieli w wysokości cztery procent sumy planowanych środków finansowych przeznaczonych na wynagrodzenia zasadnicze nauczycieli oraz trzydziestoprocentowych planowanych wynagrodzeń zasadniczych dyrektorów zatrudnionych w przedszkolach, zespole szkół i szkołach, dla których organem prowadzącym jest gmina Wołczyn. Tutaj następuje zmiana, bowiem y, każda uchwała y, jest opiniowana również y, przez związki zawodowe, zarówno Związek Nauczycielstwa Polskiego, jak i Związek Solidarność. I tutaj przyjęliśmy, żeby gmina Wołczyn, niezależnie od tego, że systematycznie gmina Wołczyn dopłaca do funkcjonowania wołczyńskiej oświaty, jak wiemy, subwencje oświatowe w wielu samorządach, również i w naszej gminie, no nie wystarczają na funkcjonowanie wszystkich jednostek. Niezależnie od tego przyjęliśmy zasadę taką, aby jednak następował pewien progres, jeżeli chodzi o dodatki motywacyjne. Dotychczas było to trzy procent, trzy i pół, przepraszam, trzy i pół procent. Podnosimy ten wskaźnik do czterech procent. Ponadto paragraf czwarty otrzymuje brzmienie: dodatek motywacyjny może być przyznany nauczycielom na każdym stopniu awansu zawodowego lub niezależnie od stopnia awansu zawodowego posiadających kwalifikacje do zajmowania stanowiska nauczyciela w zatrudniającej go danej jednostce oświatowej prowadzonej przez gminę Wołczyn. Podkreślam to ostatnie słowo prowadzonej przez gminę Wołczyn, bo to ma e, znaczenie w kontekście tych zmian, które dokonujemy od pierwszego września. Jak wiemy, Zaprzestaje jako samodzielna jednostka funkcjonować szkoła numer jeden w Wołczynie i szkoła numer dwa w Wołczynie. Dlatego też od pierwszego września zmieni się pracodawca, formalnie ujmując, bowiem będzie to zespół szkół w Wołczynie. Dodatek motywacyjny przyznawany był dla nauczycieli zatrudnionych w danej jednostce. Gdybyśmy pozostawili taki zapis, to by znaczyło, że nauczyciele przechodzący do nowego pracodawcy, do nowego, do nowej jednostki, innej jednostki niż dotychczas, nie mieliby możliwości otrzymania takiego dodatku motywacyjnego. Bowiem dodatek motywacyjny, jak jest ujęte w kolejnym punkcie, dodatek motywacyjny przyznawany jest przy przepracowaniu przez nauczyciela przez okres co najmniej sześciu miesięcy. Dlatego wprowadzamy zapis, który umożliwi nauczycielom w nowej jednostce otrzymać taki dodatek motywacyjny, bowiem zapis wprowadzony w jednostkach zatrudnienia, czy dla nauczycieli zatrudnionych w jednostkach prowadzonych przez gminę Wołczyn. Więc każdy nauczyciel przechodzący będzie legitymował się zatrudnieniem co najmniej tym sześciomiesięcznym w jednostce prowadzonej przez gminę Wołczyn. Wprowadzamy zapis również, dodatek motywacyjny przyznaje się na czas określony nie krótszy niż jeden miesiąc i nie dłuższy niż sześć miesięcy. Dotychczas dodatek motywacyjny przyznawany był na okres sześciu miesięcy i kropka. Wprowadzamy taką możliwość, aby był, aby mógł być przyznawany również na okres krótszy, nie, ale nie krótszy niż jeden miesiąc. I kolejny punkt, piąty, paragraf piąty, ustęp trzeci otrzymuje brzmienie: wysokość dodatku motywacyjnego może być zmieniona w przypadku zaistnienia okoliczności uzasadniającej jego zwiększenie lub zmniejszenie. Decyzja w tej sprawie może, decyzja w tej sprawie może być podjęta w każdym czasie z mocą obowiązującą od pierwszego dnia miesiąca następującego po podjęciu decyzji. Decyzje zgodnie z kompetencją w sprawie przyznawania dodatku, wysokości dodatku, uzasadnienia przyznawania dodatku jest w gestii dyrektora każdej szkoły. Dziękuję.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś chciałby jeszcze? Proszę bardzo, panie przewodniczący.
Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Radni, Szanowni Państwo, ja wracam do tego samego pytania, co zadałem na Komisji Budżetowej, a dlatego, żeby to w szerszym forum było usłyszane. Chodzi mi o to, że dodatek motywacyjny należy się tylko nauczycielom, a jeśli chodzi o pracowników niepedagogicznych, że oni mogą być też po prostu uhonorowani, tak to określę, leży to w gestii dyrektorów szkół. Dlatego bym chciał, żeby pan burmistrz się wypowiedział w tym temacie, żeby dyrektorzy szkół, którzy może w internecie obserwują, tak samo pracownicy pedagogiczni i inni mieszkańcy naszej gminy, dowiedzieli się, że nie chodzi tylko o nauczycieli, że chcemy też uhonorować, w tym przypadku tak to określę, uhonorować, zapłacić pieniążki też pracownikom niepedagogicznym.
Proszę bardzo, proszę o udzielenie odpowiedzi.
Przedstawiony projekt uchwały w swojej treści zawiera możliwość dysponowania przez dyrektora jednostki środkami finansowymi, funduszem, który powstał między innymi w przypadku nieodbywania się zajęć, czyli fundusz, który został niewydatkowany, fundusz osobowy, który został niewydatkowany w przypadku nieodbywania się zajęć dydaktycznych. I tylko w takim zakresie dyrektor będzie mógł dysponować tym funduszem i do tej wysokości. Decyzję o przyznaniu dodatków motywacyjnych w ramach tych środków i takiego wymiaru środków podejmuje dyrektor szkoły, uznając, w jakim zakresie i w jakiej wysokości poszczególnym nauczycielom można taki dodatek przyznać. Dyrektor jednostki może wykorzystać ten fundusz w całości, posługując się przyjętą już uchwałą i ogłoszoną w dzienniku urzędowym, a więc wtedy, gdy ona będzie obowiązywała, i może ją wydatkować, te zaoszczędzone środki może wydatkować tylko i wyłącznie na dodatki motywacyjne dla kadry pedagogicznej, ale ta uchwała nie zobowiązuje dyrektora, żeby zaoszczędzone środki wydać w całości i w stu procentach. To decyzją dyrektora będzie, czy wykorzystać ich w całości, czy część nie przeznaczyć zaoszczędzonego funduszu na inne cele bądź dla kadry niepedagogicznej. Te kompetencje pozostają w decyzji dyrektora. Niezależnie od tego, dyrektor, dysponując środkami w funduszu osobowym, czy to w obecnym funduszu osobowym, czy w wyniku powstania tak zwanych oszczędności niewydatkowanych w przypadku odbywania się zajęć dydaktycznych, dyrektor nie musi, chcąc wynagrodzić kadrę niepedagogiczną, nie musi dysponować uchwałą dotyczącą dodatków motywacyjnych, bowiem ona dotyczy tylko kadry pedagogicznej. Nie musi, bowiem kadra niepedagogiczna może być gratyfikowana innymi sposobami, jakimi są premie, nagrody. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym temacie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania.
Muszę inaczej głosować.
Ktoś nie głosował. Czy wszyscy Państwo oddali głos?
Nie.
To proszę.
Wynik?
Już wszystko? Dziękuję. Przedstawiam wyniki głosowania. Głosowało czternastu radnych, za przyjęciem uchwały głosowało siedmiu radnych, przeciw było pięciu, dwóch wstrzymało się od głosowania. Stwierdzam, że Wysoka Rada podjęła uchwałę.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że wyczerpaliśmy porządek obrad, zamykam obrady jedenastej sesji Rady Miejskiej w Wołczynie. Dziękuję Państwu za przybycie.
Dziękuję.